Cześć, witajcie na kanale CCZ, czyli Czas Coś Zrobić. Ja mam na imię Marcin i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym zajmiemy się testowaniem dwóch szlifierek akumulatorowych oscylacyjnych. Jedna to będzie nowość od Parkside'a, szlifierka model PAEXS 20 Li A1 oraz znana z moich filmów stara, już można powiedzieć, szlifierka od Grafita model 58G014. Zapraszam na film.
PARKSIDE akumulatorowa szlifierka mimośrodowa PAEXS 20Li należy do systemu X20 v Team. Parametry techniczne. Obroty na biegu jałowym od 3 do 12 tysięcy obrotów na minutę. Średnica tarczy 125 mm. Urządzenie wyposażone jest w łączkę, przejściówkę do odkurzacza. Waga 1 kg 173 g. Grafit. Akumulatorowa szlifierka mimośrodowa 58G014 należy do serii Graphite Energy Plus. Dane techniczne. Prędkość obrotowa od 5000 do 9000 obrotów na minutę na biegu jałowym. Wymiary stopy 125 mm. Waga 1 kg 135 g. Oczywiście bez baterii.
Słuchajcie, pierwszy test. PARKSIDE Grafit ustawiony na maksymalne obroty. Do tego papier 120 nówka i kawałek deski dębowej. Wymiary 16 na 15, PARKSIDE Grafit, 30 sekund na szlifowanie i sprawdzimy, która sobie lepiej poradzi z tym zadaniem.
Po 30 sekundach szlifowania tutaj mamy Parkside'a, tutaj mamy Grafita. No chyba mamy remis. W moim odczuciu jest remis. Moi drodzy, test numer 2. Myślę, że prosty. Co mamy? Klejonkę sosnową po 25 cm na 18,5. Tu widzicie napis G jak grafit, dwie kreski, logo kanału CCZ, PARKSIDE, CCZ, dwie kreski. Założenie, sprawdzenie, jak będzie wyglądał test. Myślę, że dosyć prosto. Papier nowy 150. Włączamy stoper i sprawdzamy, w jakim czasie poradzi sobie, oczywiście na najwyższych obrotach, nasza szlifierka z tymi napisami. Więc zaczynamy testy. Słuchajcie, test numer 3. Papier 180, sklejka, dwa prostokąty 50 na 30 i do wyszlifowania, zeszlifowania napisy. Subskrybuj kanał CCZ Czas Coś Zrobić. Ja zabieram się za testy, a Wy w międzyczasie klikajcie i subskrybujcie mój kanał.
Słuchajcie, kończąc ten dzisiejszy odcinek, trudno mi jednoznacznie wydać werdykt, kto wygrał. Jak widzieliście w testach, wyniki były porównywalne. W ostatnim teście delikatna przewaga grafita, ale tak naprawdę trudno mi jest wyrazić ocenę, ponieważ Parkside'a posiadam kilkanaście godzin, grafitem kilka miesięcy i na graficie już przepracowałem kilka godzin, można powiedzieć, więc No, lepiej znam tą szlifierkę. Natomiast, co warto powiedzieć, słuchajcie, PARKSIDE, obroty od 3000 do 12 000 obrotów na minutę na biegu jałowym. Natomiast grafit ma tych obrotów od 5 do 9 tysięcy. I mimo to wyniki wypadły podobnie. Można wręcz powiedzieć tak samo. Więc czemu nie? To, co mi się podoba na przykład w graficie, jej kształt. Ona jest malutka. Łatwiej, jeżeli szlifujecie gdzieś przy krawędziach, w jakiejś szafce, łatwiej Wam będzie dojść do narożnika i to mi się dużo bardziej podoba niż w Parkside. Natomiast, no jak widzieliście, grafit ma troszeczkę ograniczoną możliwość chwycenia, tak, bo możecie złapać ją tu, jak i tutaj, szlifować. Ja na ogół szlifuję ją trzymając od góry, bo jest mi tak wygodniej. PARKSIDE ma no może więcej możliwości chwycenia tej szlifierki. Mi przypadł taki uchwyt do gustu, natomiast w pierwszym momencie, jak ją zobaczyłem, stwierdziłem, Boże, jakie to jest wielkie. Natomiast teraz stwierdzam, no może do przeżycia, chociaż mówię, przy narożnikach mam już ograniczoną możliwość dojechania. No ale jest to moje zdanie. Dodatkowo co? No mam wrażenie, że to, co było w szlifierce przewodowej, czyli strasznie ona przenosi drgania. I no takie mam wrażenie, że na tym graficie, jak ja pracuję na rozładowaniu pełnej baterii, czyli około 20 minut, to ten PARKSIDE po 5 minutach, 10 już odczuwam lekki dyskomfort przy pracy na tej szlifierce. To, co na pewno jest przewagą tego Parkside'a, to, że ustawimy sobie na przykład na trójeczkę ją i włączymy. Ona pracuje na trójce. Natomiast grafit zawsze startuje z trzeciego biegu. Słuchajcie, kolejna różnica i mały plus w kierunku Parkside'a, czyli no taki pojemnik, który się sprawdza no średnio, ale jakoś tam się powiedzmy sprawdza. Ale mamy możliwość do podłączenia tutaj odkurzacza. Natomiast grafit daje nam taki pojemnik i taką Cienką dosyć rurkę, nie damy żadnej przejściówki. Szkoda, lecz no mówię, to jest urządzenie mobilne. Nie wymagałem od tego urządzenia, żeby miało taką rurkę. Natomiast no tutaj plus dla Parkside'a za dołączenie tego do zestawu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ceny, grafit 130 zł, tak pi razy drzwi, PARKSIDE 169 zł, taka jest cena. Słuchajcie, taki mały minusik, który zauważyłem podczas pracy na tym urządzeniu, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że po pracy powiedzmy jakieś 10 minut na tej szlifierce, no czułem taki delikatny dyskomfort, nie wiem, te drgania jakby się przenosiły na dłoń. No, na tej szlifierce pracowałem długo, dużo więcej i no nie miałem takiego odczucia, więc nie wiem, czy Parkside'y tak mają, czy to jest takie moje widzimisię, ale no warto o tym powiedzieć, że czułem taki dyskomfort. Słuchajcie, o tej szlifierce nie jestem Wam w stanie za wiele powiedzieć, ponieważ posiadam ją za krótko, ale chcę zrobić recenzję tego urządzenia za jakiś miesiąc i wtedy myślę, że będę w stanie powiedzieć Wam więcej. Przez ten miesiąc planuję zrobić kilkanaście projektów, w których będę mocno, intensywnie wykorzystywał właśnie tą szlifierkę. No i za miesiąc dowiecie się, co naprawdę jest warty ten PARKSIDE. Więc jeżeli nie chcecie, żeby Was minął ten film, no to subskrybujcie mój kanał i kliknijcie ten dzwoneczek, wtedy dostaniecie przypomnienia o innych moich filmach. Więc dzięki za dzisiaj, dzięki, że trwaliście do końca tego odcinka. Zapraszam, tak jak powiedziałem, do subskrypcji, komentowania tego odcinka, tego filmu. Dajcie łapkę w górę, jak Wam się podobało i zapraszam na kolejne filmy.